Orange twilight's passing by, sixty-seven summer nights. You kept me busy all the time, but for now it is goodbye. The sky's full of Chinese lights, and we party through the night. But I keep feeling sad somehow, 'cause it feels just like I'm leaving you behind. I'm leaving you behind. If you come back next summer, will it be the same? If you come back next summer, will you look my way? If you come back next summer.
No to to zaczynamy. Siemanko moi drodzy. Postanowiłem was zabrać na kolejną wyprawę. W to samo miejsce, gdzie byliśmy w poprzednim filmie, tylko dzisiaj jestem, jestem sam. No i tak mam za, zamiar zacząć od tego tutaj pomostu. Iść w tamtą stronę, tam gdzie Adam tego szczupaka wyhaczył. A potem się zawrócę i pójdę lekko w tą stronę. Myślę, że tak z półtorej godzinki poświęcę na to. Dobra, nie będę za dużo gadał. Biorę kamerę pod pachę. Jedną mam na klacie. I próbujemy, może dzisiaj coś akurat siądzie. Do zobaczenia.
No moi drodzy, znajdujemy się właśnie nad tym kanałem już. Dzisiaj byłem w wędkarskim, zakupiłem trzy gumy i jedną taką. Od niej zaczniemy. Żeby tylko nie wpaść, żeby tylko nie wpaść. O, pociutko jest. Jak to chodzi? No pięknie. No to czas start. Kolejne podejście na takiego Foxa. No. Pięknie poleciało. No tutaj jeszcze na spinning nie miałem ani brania na tym kanale. Tam, tam dalej jak się pójdzie, to tam by się doszło do miejscówki, gdzie kiedyś tam też łowiłem. Ale tak to mi się jeszcze nie zdarzyło, ale no wiem, że są, bo Adam miał, no.
Zaczynamy. No, chodzić pięknie chodzi. Ale czy to wystarczy? Boże, nie wierzę. Nie. Już, kurwa, znowu urwałem. Czajcie to? Rozjebie mnie. Ja pierdolę. Dajcie spokój. I tak właśnie się kończą moje, moje wypady na ryby. Tylko przekleństwa na tych filmach i nic więcej. Co ja tu mam teraz znowu założyć? Kurwa mać. Uj, dawaj tą agrafkę. Bez tego. Aż strach rzucać. Następna. Do podarowania. Co to? Patrzcie, jakie szczęście. <laughs> Oddało. Oddało mi. Kurczę. Normalnie super. O, jeszcze z całym przypłonem. No miodzio. <laughs> To, to ta. Tak można robić. <laughs> Chyba Cezara to zmienię. Dobra, zmieniamy to. Albo nie, schowam na razie. Po co zaraz mam stracić? <laughs> Czyli jak wyciągnąłem od kogoś tutaj gumę, czyli chodzą tu na ryby. <laughs> Nie no, ten kanał jest bardzo pospolity. Jezu, już myślałem. Matko bosko. Już kamerę kopnąłem ręką. Masakra, co rzut to jestem w stresie, żeby nie urwać. Co to? Szczupak. Kurde but.
Dobra, moi drodzy, zabieram was do samochodu i jedziemy kilka kilometrów dalej. Jest też taki kanałek i tam miałem już brania i miałem okonika, więc może chociaż coś, chociaż może na miniaturkę jakaś rybka będzie. Próbujemy na, na takiego foksika. Tu chyba nie zerwę, co? Jak myślicie? Zerwiesz, Dawid, zerwiesz. Ciężko chodzi. Ty, co to było? Nie wiem, dlaczego tak jest. Inni moi koledzy wyciągają rybę, a ja? Kurde, był! Udało się, panowie! Mam! Jest szczupły. Uuu, może coś wielkiego. A jednak nie. Ale jest piękny. Patrzcie go. Spokój. W końcu. O, proszę. Proszę, jaki piękny. Ale poharatany. No. Wiedziałem, że się dzisiaj uda. Coś pięknego. E, e, e. Spokój, spokój, spokój. O, tak dawno ryby nie złapałem, że nie wiem, jak ma się zachować. Spokój. Jezus, ale silny. Taki oto piękny sześćdziesiątka, panie. Hmm. No i co? Do wody, nie? No.
Poszedł. Ale zimna woda. No i co, moi drodzy, udało się. W końcu. Będzie film. Jeszcze próbuję. Jeszcze chwileczkę porzucę.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.